I know gold is not enough.
Krwiożerczy waran. Zobaczymy, czy z niego ta skóra wypadnie. Kurczę, strzela we mnie. Bot. Zobaczcie, jak ubrany. Unik. To już ucieka. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Mutiny. Dzisiaj odwiedzimy sobie jedną z wysp właśnie za mielizną. Było na odcinku, nie wiem czy ostatnim, czy przedostatnim, wyspa Cyny i Ołowiu, ale pójdziemy sobie na wyspę Pagórków, a na kolejnym odcinku sobie odwiedzimy Orzechową Wyspę. Yy, ogólnie dzisiaj zrobię pierwszą swoją broń i odwiedzimy sobie handlarza, bo teraz yy, niedawno była aktualizacja, bo jak wiecie dobrze, te soczewki do latarni bardzo rzadko wypadały. Teraz to zmienili, że trzy razy więcej, yy, trzy razy częściej będzie soczewka dostępna u handlarza. Także zaraz pójdziemy sobie do niego, ale na wszelki wypadek wezmę sobie koral, bo bym zamienił się po prostu za tą soczewkę. Także żeby nie wracać, nie tracić energii. I ogólnie, czekajcie, przygotujemy się na tą wyspę. Wezmę sobie jakieś leczonko. Czekajcie, bo tu nie mogę. Tu mam do zadań, ok. O i zobaczcie, pierwsza swoja broń, trzysta trzydzieści damage'a. Potem jakie, zobaczcie, czterysta dwadzieścia, ale to w swoim czasie. I zobaczcie, co jest potrzebne. Deska orzechowa, płyta brązowa, zapięcia brązowe i części do broni, broni brązowe. Yy, jedynie stąd to najciężej będzie właśnie części brązowe. A dlaczego? Czekajcie, wytwórzmy sobie broń, niech się robi. Zobaczcie. Proch to często się znajduje na każdej lokacji. Yy, płyta brązowa, no to robi się ze sztabki brązu. A żeby zrobić sztabkę brązu, trzeba mieć yy, rudę cyny i rudę właśnie tutaj miedzi. Z tego co dobrze pamiętam, zobaczcie. Aha, i jeszcze węgiel, ale węgiel to sobie dozbieracie, tak? I tak. Także naj, najciężej jest z tą skórą, powiem wam, bo na Martwej Wyspie wcześniej można było nawet z dziesięć znaleźć, a teraz to bardzo rzadko. Pójdziemy za mieliznę na tą wyspę właśnie pagórków. Zobaczymy, jak tam będzie wylatywać, bo brakuje mi tej skóry właśnie najwięcej, powiem szczerze. No i to jest trochę przykre. Yy, dobra, weźmy tak. Yy, weźmy jeszcze jedną siekierę.
Na pewno się przyda. Mam taką... Nie mam tutaj. Weźmy tą. Ona jest trochę zużyta. Okej. Także można iść pomału. Pierw pójdziemy jeszcze do handlarza. Czekajcie, gdzie ja mam to? Tutaj mam. dwadzieścia sztuk jest. I lecimy. Zobaczymy, czy ta soczewka się akurat teraz trafi. Bym miał już drugą. Kupię sobie dzisiaj jeszcze smołę. Tą za trzysta pięćdziesiąt, bo chcę trochę teraz pograć częściej, bo w Last Day już się kończy sezon. Także trochę się skupię na innych grach i kupimy tą smołę, bo na pewno się przyda i no i będzie trzeba farmić te skóry. Naj, najwięcej tych skór potrzeba. Dobra, zobaczmy. B D miał trochę szczęścia. Nie ma. Dobra, trzy razy ma być częściej. Zobaczymy. Zobaczymy. Tutaj mamy za dwadzieścia alkohol. Części... O, zobaczcie. Można jeszcze części zamienić za koral, żeby zrobić broń. Poczekajcie, tam będzie mi skóra. Yy, wolę to zostawić. Wolę to na soczewki zostawić, powiem wam. Bo części z brązu sobie z czasem zrobię. Na razie mam z czego strzelać. Także sobie to zostawię. Dobra, lecę po jakieś leczonko. Dobra, mamy pięćset energii w łodzi. Także płyniemy. Tu mamy orzech, dobra. Orzech to na pewno jest potrzebny, bo jeszcze mi trochę desek brakuje do budowy latarni. Aby te soczewki się częściej trafiały, to na pewno szybko skończymy. Dobra, to na pewno... Cynę na pewno biorę. sześć sztuk, także widzicie, ruda cyny po sześć sztuk wypada, to jest sporo. Ok. Tu mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt. Krwiożerczy waran. Zobaczymy, czy z niego ta skóra wypadnie. Trzeba uważać, żeby tu nie paść. Naprawdę, bo tu już nie ma żartów. Ajajaj. Gdzie tam strzelasz? Nie widzisz? Okej. Już jest dobrze. Czyli wiadomo, z kogo można wziąć tą skórę. Tu mamy coś.
Tu mamy lepszego. O, razem są, czekajcie. Ciekawe, czy we dwóch do mnie podbiegną. Nie, jeden, dobra. Te liny wezmę. Mm, dobra, na razie. Z łuku strzela. Dostałem. Okej. Zobaczmy tutaj. Mamy bandaż, użyjemy, to zabieramy. Oj, zobaczcie, tu proch można znaleźć bawełnę, ale ja to powymieniam sobie. Idziemy dalej. Zbadamy wyspę. O, znowu, znowu jest, zobaczcie. Kolejne chyba skóry z niego wypadną. Byłoby dobrze. Jasne, dwie, dwie, dwie sztuki. Tych strzał można uniknąć, pamiętajcie. Zrobicie dobry manewr i unikacie. Dobra, zobaczmy. Czego tu pilnowali? Patrzcie, dziewięć sztuk. Ło! Chyba dobre miejsce. Kurczę, strzela we mnie. Bot. Zobaczcie, jak ubrany. Unik. To już ucieka. Nie uciekłeś, kolego, nie uciekłeś. Jesteś mój, co masz w sobie? Zobaczcie, torba jaka. Nie jest to jakoś mega dobra, no ale jeszcze takiej nie znalazłem na innych strefach. Dodaję dziesięć miejsc, ja mam chyba nawet lepszą, ta. Ale szkoda, że nie da się tu broni, zbroi naprawiać, ubrań. Zobaczcie, cały secik Bosmana. Ja je zabiorę, ale nie wiem, czy... Może kiedyś będzie można naprawić, wiecie, tak jak w Westland. Byłoby super. Nice. Całego setu jeszcze nie znalazłem. czternaście skór, fajnie. No i dobra, smoła kupiona, także będzie można tutaj przychodzić farmić, wychodzić, wchodzić, wychodzić i no i skóry. Chyba, chyba dobre miejsce, powiem wam.
Na chwilę obecną, żeby te skóry zdobywać, bo głównie mi chodzi o nie. Okej, dobra, weźmiemy sobie te lepsze mikstury. Idziemy zobaczyć dalej. Jeszcze tam na drugiej stronie, na po drugiej stronie coś jest. Tutaj nic nie ma, dobra, idziemy. Ale bocik dobry, dobrze ubrany. Na bogato. On mnie dziubnął. To oczywiście biorę, bo to już te lepsze liny i tkaniny. Ale powiem wam, nie ma tu aż tak dużo przeciwników. Jak na przykład na wyspie Cyny. Piaskowca widać, że jest więcej. Dobra, jeszcze tu sobie zobaczymy. Kolejną wyspę zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Aha, tu już byłem. Tak jak widzicie, piaskowca macie tutaj bardzo dużo. Ale ten secik, zobaczcie, jak on wygląda. Super. Ja sobie go zostawię, bo może kiedyś będzie można naprawiać, to, to na pewno naprawię. No ale kiedyś też będę swoje robił. Dobra, tu chyba już nic nie ma, wiecie? Można pomału kończyć ten odcinek, żeby nie było za dużo, tak? Trzeba trzymać pomysły na kolejne również. Także widzicie, jak to wygląda. Oczywiście tutaj, jakbym nie miał tyle odwagi, to te zwierzęta wszystkie by się na mnie rzucały. Tak, żeby było trochę utrudnione. Tak, moja ma piętnaście, ale widzicie, jakbym nie miał tej torby, mógłbym sobie ją zrobić, ale też bym mógł, widzicie, znaleźć. Zostawię sobie. Mamy tu wściekłego warana. A czy on da mi taką skórę? Nie, nie dał. Ale mamy czerep. Dobra. Dobra, myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Także co? Spodziewajcie się kolejnych odcinków i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.